Latarką, szmato. Nie, robię coś prostszego, ja tego nie przejdę.
Wy żeście tam we dwójkę, kurwa, się zmieścili.
Dobra, Double Bonnie Challenge, to będzie proste. Kurwa, pierwszego to nie przejdę. Jestem zbyt gównem w tą grę. Przeszedłem szóstą noc, gdzie są wszyscy na 12, a 4 na 20 już nie przejdę, no. Dobra, Double Bonnie Challenge to jeszcze będą wenty z prawej, także będę musiał jeszcze wenty sprawdzać z prawej. A tu był Foxy w ogóle, chyba był, ale...
Kurwa, już piąta!
Przegrałeś czy wygrałeś?
Przegrałem. Bo się, kurwa, tej marionetki nie, znaczy, kurwa, nie mogę, nie da się, kurwa, świecić, sprawdzać wentów, kurwa, naraz kręcić marionetką, kurwa, i maskę zakładać.
Kręcić marionetką.
<laughs>
Nie! Bonnie! Ta. Kręcić marionetką to brzmi jak tani pomysł na robienie hajsu, nie? <laughs> Kolejny Bonnie. Trochę ich dużo tutaj, niebieskich kurew.
Kurwa. To jest kurewsko straszne. Nie oddychał przecież, kurwa!
Kurwezanka.
Nie oddychał, chuj!
Nie oddychał chuj.
Co on oddech wstrzymał?
Psrana pizda. Ej, trzeba... Podczas montowania tu będę wrzucał ten. Dźwięki Elevena. Reklama. Nie, bo... <laughs> Copyright dostaniemy. A! Kurwa. Dostaniemy ten, prawa autorskie.
Tego starego z YouTube'a zdejm. Kolego. Szmato jebana. Toy Freddy. Wiecie, że on kocha Toy Freddy'ego?
Ja?
Nie, kurwa, twój stary.
No twój stary chyba raczej, ja Toy Freddy'ego nienawidzę. A czy nie, w dwójce Toy Freddy to on jest taką pizdą, on tu nic nie robi właściwie, to jest jeden z najprostszych animatroników. Ale w Ultimate Custom Night tej szmaty to po prostu nie da się z tym gównem grać bez Defcoina, to się nie da, tak.
OG Cell. Dobra, kurwa, za dwóch kurwy, kurwy.
Kurwa. Ty, bo to już 10 minut leci ten odcinek, a to będę musiał chyba... Wracaj do pudła! Mogę do końca, proszę to zrobić?
Dobra, idzie dobrze, idzie dobrze.
Ej, ty nadal nagrywasz?
Jezus Maria, mnie wystraszył gorzej niż kurwa Toy Freddy. A! Te szmato. Tak, nagrywam jeszcze i próbuję to gówno przejść.
A.
Wracaj do pudła. O ty! Ty, ja przez tego UCN-a zapomniałem naprawdę, jaki mają to je jumpscary, bo pamiętam Toy Bonniego i Toy Freddy'ego, ale Toy Chica to ja nie za chuj nie wiem, jaki ona ma jumpscare. Dobra. Na razie idzie nieźle, więc mam nadzieję, że to przejdę chociaż, bo jestem takim gównem, że 4 na 20 już nie przejdę. Więc pewnie będzie co wstawić. To się szykuje takie, zrobimy takie 8-minutowe jumpscare compilation, nie? Dobra. Było przed sekundą 10, także 4 minuty to już powinno być piąta. Jest piąta już? Czwarta jest, to niedobrze. Powinno być już piąta.
No przecież kurwa!
Ty, ten Toy Bonnie, on jest... Ja mam taką sekwencję już wyrobioną, nie? Że sprawdzam Foxy'ego, maskę i wchodzę na kamery. A tutaj jeszcze ten Toy Bonnie w wentach, on mi tak przeszkadza. Bo na tej szóstej nocy tylko prawie w ogóle tutaj nie było. W ogóle tu nie przychodzi.
Dobra, jest piąta, jest na razie dobrze. Nie jest dobrze! Mi skliknąłem tego chuja. Proszę, nie zabij mnie. Dobra, Fox jest na środku, a Wither w moim biurze. Nie, pomyliłem się, nie ma go na środku. Dobra. Fuck. Zabawkowa kurwa. Pomarańczowy przyszedł. Do pudła wracaj, ty suko. Czy ja nie widzę, czy ona wychodzi? Nie, nie wychodzi jeszcze, jest dobrze. Tak się to robi. Dobra. To przeszedłem za pierwszą próbą legitnie. Tak, to była legitnie pierwsza próba. Także...
Ej, dawaj, dawaj, zrób streama z tego, jaką dostałeś
Co, za wygranie? No dobra.
pluszaka. Pluszaka jakiego dostałeś.
A, pluszaka za to. To ja nie wiem, czy to jest pluszak jeszcze w ogóle.
Jest za to pluszak, za to jest pluszak.
Customet. No dobra, są dwie gwiazdki legitnie. Dobra. Dziękuję bardzo za oglądanie. Wrzucę to za niedługo. Polecam sprawdzić odcinek z przejścia szóstej nocy. I inne odcinki w sumie też. No i nara, spierdalajcie kurwy, nara.